Każdy z nas od czasu do czasu staje przed wyzwaniem sfinansowania większego wydatku, czy to remont mieszkania, zakup nowego samochodu, sprzętu R T V A G D, czy po prostu upragnione wakacje. Często wymaga to zastrzyku gotówki przekraczającego aktualne możliwości. W takich sytuacjach z pomocą może przyjść kredyt gotówkowy na kwotę dziesięciu tysięcy złotych. Zgodnie z danymi udostępnionymi przez B I K w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku średnia wysokość kredytu gotówkowego wyniosła ponad dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Chociaż finansowanie na dziesięć tysięcy złotych stanowi mniej niż połowę tej kwoty i nie cieszy się tak dużą popularnością, to może się okazać ratunkiem dla wielu budżetów domowych w przypadku nagłych i nieprzewidzianych wydatków. Z pewnością dla wielu osób zaoszczędzenie kwoty dziesięciu tysięcy jest niezwykle trudne, a kredyt to duże zobowiązanie finansowe. Na szczęście jest to poziom finansowania, które nie wymaga zabezpieczenia hipotecznego i zarówno banki, jak i pozostałe instytucje mają w swoich ofertach produkty umożliwiające pozyskanie takiej sumy na różnych warunkach. Przyjrzymy się zatem bliżej opcji kredytu gotówkowego dziesięciu tysięcy złotych w bankach. Kredyt gotówkowy na kwotę dziesięć tysięcy to zobowiązanie finansowe udzielane przez banki, ale i skoki również, a środki w ten sposób udostępnione można przeznaczyć na cel dowolny. Koszty kredytowe obejmują różne opłaty, z czego najważniejsze są odsetki. Dodatkowymi opłatami, które mogą zostać również naliczone, ale nie muszą, to prowizja, polisa ubezpieczeniowa, która może być opcjonalna, oraz ewentualne dodatkowe opłaty. Co więcej, większość instytucji wymaga ubezpieczenia jedynie przy kredytach o wyższej kwocie niż dziesięć tysięcy. W sytuacji, gdy te opłaty są jednak doliczane, zwiększają całkowity koszt finansowania. Kto może wziąć kredyt na dziesięć tysięcy? Kredyt gotówkowy na taką kwotę jest dostępny dla osób pełnoletnich z pełną zdolnością do czynności prawnych, posiadających stałe, stabilne i udokumentowane źródła dochodu. Banki najczęściej nie określają górnego limitu wieku dla kredytobiorcy, ale wymagają, aby zobowiązanie zostało spłacone przed osiągnięciem przez kredytobiorcę około siedemdziesięciu pięciu lat. Podstawowe źródła dochodów. Kredyt w wysokości dziesięciu tysięcy złotych nie wymaga wysokich dochodów, ale muszą być uzyskiwane regularnie i z udokumentowanych źródeł. Źródła uzyskiwanych dochodów przy kredycie gotówkowym są również ważne. Najkorzystniejszą sytuacją jest umowa o pracę na czas nieokreślony, ale na uzyskanie kredytu w banku mają również szansę. Osoby zatrudnione na czas określony, zatrudnieni na podstawie umów zlecenie i o dzieło, emeryci i renciści, osoby prowadzące działalność gospodarczą. Poza oceną zdolności kredytowej ma znaczenie historia kredytowa w B I K. Banki preferują osoby z dobrą historią, czyli z wiarygodnością kredytową. Zdecydowanie w lepszej sytuacji są osoby terminowo regulujące swoje zobowiązania. Brak historii kredytowej nie jest przeszkodą w ubieganiu się o kredyt, ale może się to wiązać z nieco gorszymi warunkami kredytowania.
Zła historia kredytowa oznacza najczęściej wydanie negatywnej decyzji. Banki analizują zdolność i wiarygodność kredytową łącznie i decyduje ona o ocenie kredytowej wnioskodawcy. Im wyższa taka ocena, tym większa szansa na pozytywne rozpatrzenie wniosku kredytowego. Ile trzeba zarabiać, aby otrzymać kredyt gotówkowy dziesięć tysięcy? Wymagane dochody potrzebne do uzyskania kredytu gotówkowego na kwotę dziesięć tysięcy różnią się w zależności od banku oraz indywidualnych czynników, takich jak między innymi zatrudnienie, wydatki domowe, liczba osób w gospodarstwie na utrzymaniu. Ogólnie rzecz biorąc, banki wymagają stabilnych i wystarczających dochodów, aby zapewnić spłatę zobowiązania. Miesięczne dochody kredytobiorcy, czy właściwie dochód rozporządzalny, musi pozwolić na spłatę raty kredytu zgodnie z ustalonymi warunkami. Aby uzyskać dokładne informacje dotyczące wymaganych dochodów netto, należy skontaktować się z wybranym bankiem. Przeprowadzi wówczas wstępną analizę zdolności kredytowej i poinformuje, czy spełnione są wymagania, aby uzyskać kredyt w takiej wysokości. Tymczasem oszacujemy wysokość zarobków netto dla kredytu gotówkowego na dziesięć tysięcy. Założenia są następujące. Kredyt spłacany jest w ratach równych, wnioskodawca nie posiada innych zobowiązań kredytowych. Oszacowane zarobki netto w przypadku singla i rodziny z jednym dzieckiem. Kontynuacja tematu w następnym odcinku. Propozycje kredytowe w bankach i firmach pożyczkowych znajdziesz w serwisie Kredyty Porównywarka.